Pięć lat temu jakoś tak podjąłem decyzję, żeby wstąpić do Rady Dzielnicy, żeby ruszyć tutaj ten, tą, tą naszą dzielnicę, naszą Ostropę, która tak jakoś, mam wrażenie, była <clears throat> omijana cały czas w naszym Urzędzie Miasta. No i tak się zaczęło. Pięć lat temu zostałem przewodniczącym Rady Dzielnicy Ostropa. No i od tego czasu tak się trochę tutaj u nas i w moim życiu pozmieniało z jakimiś wspólnymi siłami, ze wspaniałą ekipą, chciałbym dodać, która jest w Radzie Dzielnicy. Pozmieniało się trochę tutaj w naszej Ostropie na lepsze.
Ale co żeście zrobili jako Rada Dzielnicy? Co, na czym polegały wasze inicjatywy?
Integracja ludzi. To najważniejsze. Integracja, integracja ludzi, wszystkich mieszkańców, abyśmy tutaj tworzyli jakąś jedność, jakoś, żeby, żebyśmy wszyscy tu byli tak, jak to było kiedyś, że Ostropa była jedną siłą. Prowadziliśmy jak na razie tylko dwie wspaniałe imprezy, które już od pięciu lat odbywają się u nas, czyli jest to Dzień Dziecka, który jest dedykowany wszystkim dzieciakom z Ostropy, ale również z miasta Gliwice. To jest Dzień Dziecka, Strażacki Dzień Dziecka dodam, który się cieszy ogromną popularnością. A druga impreza to jest integracyjne spotkanie przy choince przed świętami. Przed święta.
A gdzie to się odbywa?
Wszystko jest na terenie tutaj, gdzie się znajdujemy, czyli na terenie wokół remizy Ochotniczej Straży Pożarnej w Gliwicach Ostropie. Na tym terenie odbywają się te imprezy i tutaj się wszyscy razem wspólnie integrujemy.